Microsoft przejmujący Nokię. I żeby było jasne, mówimy tu o roku 2014, czyli czasach, kiedy już Nokia miała swoje lata świetności dawno za sobą. Już wtedy rynek kręcił nosem i miał spore wątpliwości, czy ta akwizycja to aby na pewno jest dobry pomysł. Zresztą cena akcji Microsoftu poleciała ponad 6% w dół na jednej sesji, kiedy ta informacja obiegła świat dokładnie 3 września 2013 roku. Dlaczego Microsoft, gigant oprogramowania, w ogóle kupił upadającą gwiazdę komórek? Każdy, kto ma dziś więcej niż 25 lat, świetnie pamięta na pewno czasy, kiedy ta fińska właśnie Nokia dominowała na rynku telefonów komórkowych. Sprzedawała setki milionów urządzeń, przez ponad dekadę była liderem całej branży, ale w drugiej dekadzie XXI wieku na scenę z impetem wkroczyły smartfony, a Nokia totalnie przespała rewolucję i nie nadążyła za zmianami. iPhone od Apple czy urządzenia z systemem Android od Google'a szybko zdominowały rynek, a sprzedaż telefonów Nokii zaczęła gwałtownie spadać i leciała na łeb, na szyję. Sam Microsoft z kolei zbyt późno też zorientował się, że smartfony to jest przyszłość i szybko został w tyle za Applem i rosnącym w siłę wtedy ekosystemem Androida. Choć w listopadzie 2010 roku Microsoft wypuścił na rynek swój nowy mobilny system operacyjny, który się nazywał Windows Phone, no to on nie zdobył żadnej większej popularności wśród użytkowników. W 2013 roku ówczesny prezes Microsoftu Steve Ballmer dostrzegł, jak mu się wtedy wydawało, szansę w tym, żeby przejąć sobie Nokię. Fińską firmę, która wciąż miała rozpoznawalną markę, ale dramatycznie traciła udziały w całym rynku. Ballmer, znany z energicznych wystąpień,
Developers, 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 developers.
doprowadził do zakupu całego działu telefonów Nokii za astronomiczną kwotę 7 miliardów dolarów. Tę umowę sfinalizowano ostatecznie w 2014 roku. Teoretycznie wyglądało to na pierwszy rzut oka może nawet sensownie. Nokia miała markę, ale nie miała know-howu, Microsoft trochę miał więcej know-howu i bardzo, bardzo chciał. No ale to małżeństwo z rozsądku szybko okazało się totalną porażką. Ich wspólny projekt, nowa linia smartfonów Lumia, oparta na systemie Windows Phone, nie zdobył w zasadzie żadnego potrzebnego wsparcia. Ani od operatorów komórkowych, ani od twórców aplikacji, a bez popularnych apek, no przecież telefon w typu smartfon jest trochę jak samochód bez paliwa, bezużyteczny. W efekcie Lumie nie przyjęły się na rynku, a w tym samym roku, w którym sfinalizowano przejęcie, Steve Ballmer odszedł z firmy, a nowy prezes i dalej dotychczasowy prezes Satya Nadella stanął przed naprawdę sporym wyzwaniem, bo musiał przeprowadzić bolesną restrukturyzację w Microsoftie, w tym zwolnić aż 15 tysięcy pracowników przejętej Nokii.